Witam, do zaoferowania mam przyczepę kempingową firmy Lunar Quasar. Jak widzimy na filmiku, przyczepa wyposażona jest w łóżko sypialniane, rozkładane. Jak widzimy na filmiku, światełka świecą, elektryka działa, radyjko gra. Od razu przejdę z drugiej strony, pokażę przyczepę, jak wygląda. W przyczepie znajduje się kuchnia, w której jest kuchenka gazowa, zlew i lodówka oraz ogrzewanie, piecyk, który działa na gazie i na prądzie. Od razu może jak już tutaj jestem, zademonstruję. Jak widzimy, płomień jest, piecyk chodzi na gazie. Wyłączymy, nie będziemy marnować. Zapalamy go poprzez wciśnięcie tego i tutaj mamy tak zwany iskrownik. Piecyk ma także dmuchawę, które działa manualnie i automatycznie. Także ten piecyk możemy zasilać na 230, gdzie pokażę od razu. Tutaj mamy włącznik. Zapalamy. Idziemy wyżej. I tutaj mamy tak zwany panel sterowania. O, 500, 1000 i 2000 W. Od razu może pokażę tutaj tak samo mamy tak zwane boiler terme. To jest na 220, 230 V. I powyżej tutaj mamy na gaz. Zapalamy w ten sposób. Przykręcamy. Gaz automatycznie zapala się. Ustawiamy nam temperaturę od 30 do 70 stopni. Także mamy tutaj tak zwany panel sterowania. Jak widzimy światła, włączniki, włączenie pompy i włączenie zasilania. Jak widzimy, kuchenka działa. O, proszę bardzo, palniczek oraz gaz. Teraz mamy, wszystkie palniki działają. Może wyłączę, jest jednak ciepło, daje. Poniżej mamy grill, który także chodzi. O.
I piekarnik. Przejdziemy obok, mamy lodówkę, która działa na gazie. Prąd 230 i akumulator 12 V. Może zademonstruję. Jest teraz, chodzi na gazie. Teraz pokażę na termometrze. O, jak widzimy, teraz jest schłodzona do jakichś 5,8 stopnia. No, na dworze dzisiaj, znaczy w tej przyczepie akurat mamy około 25 na pewno. Także lodóweczka, jak widzieliśmy, śmiga na gazie. I przełączamy na 220 i akumulator, który musi być podłączony. Także to mamy to. Od razu powyżej pokażę, zademonstruję. Pompę już mam włączoną, jak pokazywałem. Woda działa. Zimna, ciepła. Przejdziemy dalej. Mamy toaletę, w której również woda działa. Zimna, ciepła. I także pod prysznicem. O, wszystko działa. Światła działają. Jak widzimy, oświetlenie jest. Przyczepka ładna, zadbana. Jeszcze raz pokażę z perspektywy toalety. Mamy widać kuchnię i tak zwaną sypialnię. Gorąco polecam i zachęcam do zakupu.